Piątek, 16 tydzień zwykły. Pierwsze czytanie to nic innego, tylko treść dekalogu, 20 rozdział Księgi Wyjścia. Pan Bóg mówi do swojego ludu tak: Ja jestem Pan Bóg Twój, który Cię wyprowadził z ziemi egipskiej, z domu niewoli. I potem już wiemy, nie będziesz miał cudzych bogów przede mną i tak dalej, i tak dalej. Bardzo podoba mi się to, że zaczyna się dekalog od sformułowania: ja Cię wyprowadziłem z niewoli, ja dałem Ci wolność, ja jestem Twoim Panem, bo ja Ci coś dałem, pierwszy Ci daję, potem od Ciebie wymagam. To nie jest tak, że pierwszy wymagam, a jak sobie zasłużysz, to nie, nie, to jest trochę jak z rodzicami. Inwestuję w Ciebie, karmię Cię, wychowuję Cię, kocham Cię przez kilka lat, a potem jak już dorośniesz, to mogę Cię poprosić, żebyś wyniósł śmieci albo coś innego, bo bardzo dużo Ci dałem. Bóg wymaga od nas, ale dlatego, że nam bardzo dużo dał. Natomiast druga rzecz, która jest bardzo mi się podoba w tym dekalogu, jest to, że te przykazania, nawet one nie wyglądają jak przykazania. To znaczy, można by w języku hebrajskim też powiedzieć nie zabijaj, albo nie miej innych bogów przede mną, ale on używa formy, która jest formą czasu przyszłego. Nie będziesz zabijał, nie będziesz cudzołożył, nie będziesz miał cudzych bogów. I trochę mi to przypomina taką obietnicę, czy takie marzenie o przyszłości, że jesteśmy razem, ożeniłem się z tobą, wyszłam za mąż za ciebie, już nie będziemy samotni, nie będziemy się bać, nie będziemy się martwić, bo mamy siebie. Pan Bóg jakby mówi nam o pewnego rodzaju obietnicach, mówi nam o przyszłości, że ja jestem z tobą, ja mam taką wielką siłę, że ja mogę nawet pokonać faraona. I kiedy ty będziesz ze mną, to nie będziesz musiał kraść, nie będziesz musiał zabijać, nie będziesz musiał cudzołożyć, nie będziesz musiał tego robić, bo naprawdę ja będę z tobą i ja tobie wystarczam, ja dla ciebie będę pomocą, ochroną, miłością, wypełnieniem. Popatrzmy na dekalog bardziej właśnie nie na zasadzie takiego uciemierzenia, o Boże, tyle rzeczy musimy zrobić, co z jednej strony takiego pokazania Bóg wymaga od nas, bo nam dużo dał, ale z drugiej strony Bóg nam przede wszystkim obiecuje, że jeśli będziemy przy Nim, to nie będziemy po prostu musieli grzeszyć. Psalm mówi o tym, że prawo pańskie jest doskonałe, pokrzewia duszę, świadectwo Pana jest pewne i rozważnego uczy mądrości. I psalmista jest zachwycony tym, co Pan Bóg każe, tym, co Pan Bóg przekazuje. My bardzo często mówimy, że przykazania są trudne albo może są nie takie, jakbyśmy chcieli. Natomiast psalmista się zachwyca tak, jakby się zachwycamy na przykład przepisem na ciasto, jakie super ciasto, no jaki przepis na zupę, jaki genialna po prostu karkówka, nie? Jak to zrobiłeś, nie? I psalmista mówi, jakie genialne jest życie, jak się człowiek żyje tak, jak Pan Bóg nam kazał. Jak super, że Pan Bóg nam podał, jakie są przykazania, bo człowiek by nawet nie wiedział, sam by sobie wymyślił jakieś prawa, przepisy, a Pan Bóg nam pokazuje, jak żyć, jak się cieszyć tym życiem.
Nie podchodzimy nigdy do tego, co mówi Pan Bóg, co zakazuje czy nakazuje, jako do takiego uciemiężenia albo takiego zniewolenia nas, ale jakby do przepisu na życie. Chcesz być szczęśliwy, chcesz, żeby to twoje życie było udane, to naprawdę słuchaj przykazań Bożych i wypełniaj je. Ewangelia jest fragmentem wyjaśnienia przypowieści o siewcy. Pan Jezus tłumaczy, jaki sens mają te ziarna rzucane na drogę, rzucane między ciernie, rzucane w glebę płytką i tłumaczy, że na przykład to, które padło na drogę, oznacza tych, którzy nie rozumieją. I jak nie rozumiesz słowa, no to zaraz po prostu szatan je porywa, zaraz o nim zapominasz. Albo jak jesteś zbyt płytki, albo na przykład jak jakaś ułda bogactwa przygłusza po prostu jak te ciernie twoje serce, to to słowo nie wyda owoców. I ta Ewangelia jest pod tym względem piękna, że ona nam pokazuje, że Słowo Boże jest cały czas aktualne, ono jest cały czas owocne, ale jeżeli nie wydaje owoców, to dlatego, że jest gdzieś wina po naszej stronie. I nie ma się co obruszać, nie ma co mieć pretensji do Pana Jezusa, nie ma co mieć pretensji do Pana Boga, że świat nie jest lepszy, tylko sobie usiąść, powiedzieć, no tak, prawda jest taka, jaka była, Słowo Boże jest tak mocne, jakie było, przykazania dalej działają, ale może gdzieś we mnie jest ten problem, że może nie rozumiem, może mam swoje inne zachcianki, może mam swój świat, który przygłusza to, co jest wielką wartością. Popatrzmy na siebie, spróbuję zrobić analizę siebie, zastanowić się nad sobą, żeby to dobro, to piękno Słowa Bożego, które przecież jest w nas, wydawało jak najlepsze owoce. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.